W tym filmie pokażę Wam, jak stworzyć narzędzie, które będzie nam nagrywać nasz ekran. Także po prostu jak klikamy Start Record Screen, wybierzemy ekran, to wtedy nasz ekran zacznie się tutaj nagrywać, mamy na to podgląd i jeżeli klikniemy stop, sobie stop, to mamy tutaj nasze nagranie i przy okazji na końcu możemy je też pobrać w tym miejscu. Mamy tutaj specjalny do tego przycisk, a więc zabierzmy się za kodowanie. Twórzmy plik index i script i podłączmy nasz skrypt do indeksu, czyli script src script i w naszym body zróbmy sobie video ID video, tagi autoplay to jest do podglądu, muted, żebyśmy nie słyszeli samych siebie podczas tego, i controls. Między innymi w controlsach znajdziemy miejsce do pobrania w pliku. No i dwa przyciski, button, on click, tu będzie do startu, record screen, stop recording. I w skrypcie zróbmy sobie zmienne takie jak video element, znaczy document, document, get element by ID, video, dalej let recorder, podobnie jak w samym audio, i let recording parts, też podobnie jak w audio. Teraz stwórzmy sobie funkcję stop recording i tutaj będziemy robili coś takiego: recorder stream get tracks for each track stop, track stop, żeby zatrzymać te nasze wszystkie tracki. I teraz stwórzmy sobie metodę start recording, czyli async function start recording i tutaj tak, const screen stream równa się await navigator media devices get display media i tutaj ustawiamy, jakby dajemy ustawienia naszego ekranu, jaka rozdzielczość, jaki frame rate, ale jest sporo innych opcji. Ja domyślnie ustawię tak, wideo i będzie tutaj width, takie, o, 1920, no i wysokość 1080, standardowa jakby taka rozdzielczość HD i frame rate na 60, czyli 60 klatek na sekundę. Jest też sporo różnych innych opcji, na przykład kursor i tutaj możemy mieć na przykład always i na przykład jest też resize mode, crop and scale. O, no, jest sporo opcji. Ja na razie je tutaj zakomentuję, żebyście po prostu wiedzieli, że takie są, ale te w zupełności nam wystarczą. Oczywiście, jeżeli macie mniejszy ekran, no to weźcie sobie mniejszy. Kolejnym krokiem będzie dodanie nam naszego audio streamu, czyli const audio stream stream równa się await navigator Media devices, get user media i tutaj tak, audio true, no i możemy jeszcze sobie powiedzieć, że video false, żeby mieć pewność. Z tym audio true i tak by zadziałało, ale tutaj jakby pokazujemy, że to jest tylko stream do audio. I tutaj też do audio jest bardzo dużo różnych opcji, na przykład jak echo cancellation true na przykład, albo false, noise suppression i też na przykład true i sample rate. No i tutaj jakiś rate, no nie wiem, na przykład 44 tysiące. Także to są to jeszcze takie trzy opcjonalne opcje. Opcjonalne opcje, po prostu takie dodatkowe rzeczy. No, tyle nam też na razie wystarczy. I co dalej? Musimy sobie zrobić nasz bazowy stream, który złączy te obydwa streamy, czyli stream równa się new media stream i tutaj robimy tak, trzy kropki, screen stream, get tracks i przecinek, znowu trzy kropki, audio stream, get tracks. I teraz tak, video element src na razie dajemy na nulla, a video element src object równa się stream. Ustawiamy naszego rekordera, czyli recorder równa się new media recorder, w nawiasie stream, ten połączony stream i recorder on data event i dajemy sobie tutaj, jeżeli event data size jest większe niż 0, to wtedy recording parts push event data. Można sobie tutaj po prostu dać single part też na przykład to nazwać, ale może być też event. No i standardowo jeszcze recorder on stop. On stop. I tutaj tak, constant blob. Będziemy po prostu już z automatu to renderowali. Można sobie do tego oczywiście też osobną funkcję zrobić. Równa się new blob. I tutaj recording parts. Znowu damy nasz typ. No to jest video slash mp4. I recording, możemy teraz sobie wyzerować nasze recording parts, czyli recording parts równa się o tak. I video element src object równa się 0, ale za to video element src równa się URL create object URL i blob.
No i jeszcze musimy jakoś sobie rozpocząć nasze nagrywanie, czyli recorder start. To są takie eventy, ale no końcowo i tak musimy uruchomić sobie nasz recorder. Dobrze, więc tutaj dajemy start recording, tutaj stop recording i sprawdźmy, jak to wygląda. Na razie mam tu not found, odpalmy jeszcze raz i klikamy record screen, wybieramy ekran, dam ten główny, no i mamy widok na nasz ekran. Teraz wystarczy kliknąć nasz przycisk do stop recording. No i nasze wideo się tutaj znowu jeszcze raz odtwarza. Moglibyśmy sobie to odmutować. Teraz wystarczy kliknąć nasz przycisk do... Także jest jakiś tam dźwięk. Jeszcze możemy, mamy tutaj te trzy kropki i możemy sobie to pobrać. No i mamy plik z naszym nagraniem. A więc taki prosty program do nagrywania. Jeżeli macie jakiś problem z tym kodem, to zapraszam na Discorda, bo tam mamy specjalny kanał do pomocy z kodami. Jeżeli macie do mnie jakąś sprawę prywatną, to zapraszam na maila, którego macie w opisie, a jeżeli chcecie sobie wziąć source code, to na Discordzie jest instrukcja, jak sobie wziąć source code. A więc to tyle i cześć!